Jeśli możesz dać mi tylko kilka minut, chcę Ci dokładnie pokazać, jak rozpoznawać wyraźne ruchy trendowe, czekać na lepsze cofnięcia i wchodzić w transakcje z dużo większą pewnością. Po tym filmie zrozumiesz, jak unikać wyrzucania z pozycji przez drobne ruchy, jak podążać za głównym trendem i jak łapać te czystsze setupy, które wielu traderów pomija. Jeśli zostaniesz ze mną przez te kilka minut, to sprawi, że czytanie wykresów będzie dużo prostsze, a Twoje decyzje tradingowe znacznie jaśniejsze. Używam TradingView, aby wyjaśnić ten wskaźnik. Będę korzystał z GBP/USD na interwale godzinowym, ale możesz użyć dowolnego rynku lub przedziału czasowego. Dodanie tego wskaźnika do Twojego wykresu tradingowego jest naprawdę proste. Kliknij Indicators. Następnie wpisz w pasku wyszukiwania Trend Impulse Channels i wybierz ten stworzony przez Zymen. To wszystko. Gdy dodasz go do wykresu, zobaczysz tę schodkową linię podążającą za ceną oraz kanał z pasami powyżej i poniżej. Teraz porozmawiajmy o tym, na co tak naprawdę patrzysz. Rdzeniem tego wskaźnika jest ta schodkowa linia. W przeciwieństwie do wygładzonych średnich kroczących, które wszystko zaokrąglają, ta linia porusza się w wyraźnych krokach. Zmienia poziom dopiero wtedy, gdy cena poruszy się wystarczająco mocno, by to udowodnić. To pomaga Ci uniknąć reagowania na drobne, nieistotne zmiany cen. Możesz zobaczyć, kiedy rynek naprawdę wykonuje mocny ruch, zamiast zgadywać, czy ten mały zygzak na wykresie coś znaczy. Kanał wokół tej linii też nie jest stały. Zmienia się automatycznie w zależności od zmienności. Kiedy rynek porusza się szybko i jest bardziej zmienny, kanał się rozszerza, aby dać cenie więcej miejsca. Kiedy rynek jest spokojny, kanał się zwęża. Wszystko to jest realizowane za pomocą Average True Range, czyli ATR, popularnej metody mierzenia zmienności. Chodzi o to, że nie musisz go cały czas ręcznie dostosowywać, bo sam dostosowuje się do rynku. Zobaczysz też małe okrągłe znaczniki na linii. Pokazują one każdy moment, gdy wskaźnik potwierdza nowy krok w trendzie. Ułatwia to bardzo zauważenie kontynuacji trendu. Mogą się też pojawić sygnały retestu w kształcie trójkąta. Pokazują one, kiedy cena cofnęła się do krawędzi kanału i może być gotowa, by kontynuować w tym samym kierunku. Są świetne do identyfikacji potencjalnych wejść na cofnięciach. Teraz przejdźmy do ustawień, które możesz zmieniać według swojego stylu. Możesz je otworzyć stąd. Czy czujesz, że wszyscy wokół ciebie korzystają ze sztucznej inteligencji, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Nie czekaj dłużej, zacznij już dziś. Nasz darmowy bot handlowy jest prosty w użyciu, zasilany przez sztuczną inteligencję i może przynosić do 1% zysku każdego dnia. Dołączyło do nas już ponad 50 tysięcy użytkowników. Kliknij poniższy link, aby uzyskać bezpłatny dostęp. To Twoja szansa, aby wykorzystać moc sztucznej inteligencji i zrobić krok w kierunku finansowego wzrostu.
Jednym z ważnych ustawień jest próg wyzwalania. Kontroluje on, jak duży musi być ruch ceny, zanim wskaźnik potwierdzi nowy krok. Jeśli ustawisz go nisko, wyłapie więcej małych ruchów, ale będzie bardziej hałaśliwy. Jeśli ustawisz go wyżej, będzie czekał na większe ruchy, zanim zarejestruje nowy krok, co odfiltruje szum. Pomaga to zdecydować, jak czuły chcesz, żeby był. Jest też maksymalny rozmiar kroku. Ogranicza on, jak duży może być pojedynczy krok. Dzięki temu, jeśli nagle pojawi się ogromny skok zmienności, wskaźnik nie narysuje gigantycznych, nieczytelnych schodów na całym wykresie. Utrzymuje wszystko czysto i realistycznie. Mnożnik szerokości pasma kontroluje, jak szerokie są pasma kanału. Wyższy mnożnik daje cenie więcej miejsca, dzięki czemu nie masz ciągłych sygnałów przy drobnych ruchach. Niższy mnożnik sprawia, że kanał się zwęża, co może dawać więcej sygnałów, ale będzie bardziej poszarpane. Masz też ustawienie o nazwie utrzymywanie trendu przez świecę. Mówi ono wskaźnikowi, jak długo cena musi pozostawać w jednym kierunku, zanim będzie gotów odwrócić trend. To naprawdę pomocne, by unikać irytujących fałszywych sygnałów, kiedy cena zbyt szybko zmienia kierunek. I wreszcie jest opcja filtra trendu. Gdy ją włączysz, te sygnały retestu w kształcie trójkąta pojawią się tylko wtedy, gdy będą zgodne z ogólnym kierunkiem trendu. Na przykład w trendzie wzrostowym zobaczysz tylko sygnały na wzrostowe cofnięcia. To pomaga unikać transakcji przeciw trendowi i skupiać się na setupach o wyższym prawdopodobieństwie sukcesu. Teraz porozmawiajmy o faktycznym wykorzystaniu tego wskaźnika w tradingu. Po pierwsze, możesz go używać do potwierdzania kierunku trendu. Po prostu podążaj za schodkową linią i okrągłymi znacznikami. Jeśli widzisz kilka kroków z rzędu bez zmiany kierunku, to wyraźny sygnał silnego trendu. Pomaga to być po właściwej stronie rynku, zamiast z nim walczyć. Po drugie, możesz go używać do wejść na retestach. Poczekaj, aż cena cofnie się do krawędzi kanału. Jeśli tam pojawi się sygnał retestu w kształcie trójkąta, zwłaszcza gdy filtr trendu jest włączony, to może być dobre miejsce do wejścia zgodnie z głównym trendem. To sposób na kupowanie na dołkach w trendzie wzrostowym lub sprzedawanie na górkach w trendzie spadkowym. Oto przykład. Wyobraź sobie, że rynek jest w trendzie wzrostowym i widzisz, jak te schodkowe linie podnoszą się jedna po drugiej. Następnie cena cofa się w kierunku dolnego pasma kanału. Kiedy dotyka pasma, zauważasz pojawienie się sygnału retestu w kształcie trójkąta. To znak, że cofnięcie może dobiegać końca. Możesz tu wejść w pozycję długą, ustawiając stop loss tuż poniżej ostatniego lokalnego dołka lub dać mu trochę więcej miejsca, jeśli dołek jest zbyt blisko ceny wejścia, by zabezpieczyć się w razie niepowodzenia. W ten sposób kupujesz w trendzie po krótkim oddechu. Oto inny przykład, ale na sprzedaż. Wyobraź sobie rynek w wyraźnym trendzie spadkowym, z krokami schodzącymi coraz niżej. Cena potem cofa się w kierunku górnego pasma kanału. Kiedy dotyka tego pasma, pojawia się sygnał retestu w kształcie trójkąta.
To Twój sygnał, że cofnięcie prawdopodobnie się skończyło. Możesz tu sprzedać, ustawiając stop loss powyżej ostatniego lokalnego szczytu. W zasadzie dołączasz do trendu po krótkim przystanku. Jest też inny sposób wykorzystania tego wskaźnika do otwierania pozycji kupna i sprzedaży, rozpoznawanie wybicia. Jeśli cena poruszała się spokojnie w kanale przez jakiś czas, a potem wykona silny ruch poza górne lub dolne pasmo, to może być Twój sygnał wybicia. Chcesz, żeby te wybicia były zgodne z kierunkiem trendu pokazywanym przez schodkową linię, żeby mieć lepsze wyniki. Teraz spójrzmy na przykład wybicia. Załóżmy, że cena przez jakiś czas poruszała się bokiem w kanale w trendzie wzrostowym. Kroki pokazują ogólny kierunek w górę. Nagle cena mocno i wyraźnie przebija górne pasmo. To Twoje potwierdzenie sygnału kupna. Sugeruje to, że rynek jest gotowy na kolejny wzrostowy impuls i możesz na nim jechać z trendem. A dla wybicia na sprzedaż wyobraź sobie rynek w trendzie spadkowym, który poruszał się bokiem w kanale przez chwilę. Kroki nadal ogólnie wskazują w dół. Potem cena wyraźnie przebija dolne pasmo. To wybicie potwierdza, że sprzedający znów przejęli kontrolę. To sygnał do wejścia w krótką pozycję, licząc na kontynuację ruchu w dół. Świetne w tym wskaźniku jest to, że nie reaguje na każdy drobny ruch. Jest zaprojektowany tak, aby dopasowywał się do naturalnego rytmu rynku, silne impulsy, okresy odpoczynku, a potem kolejny impuls. Pokazując to w formie wyraźnych kroków i adaptacyjnego kanału, pomaga Ci zobaczyć, kiedy trend jest nadal zdrowy, kiedy odpoczywa i kiedy może być gotowy do kontynuacji. To uporządkowane spojrzenie naprawdę ogranicza zgadywanie. Nie musisz się już zastanawiać, czy to małe cofnięcie to koniec trendu, czy tylko przerwa. Możesz to wyraźnie i opierając się na zasadach zobaczyć, jak reaguje na rzeczywisty ruch ceny. Jeśli uznałeś ten film za wartościowy, zostaw proszę lajka lub rozważ subskrypcję, żeby zobaczyć więcej. Dzięki za obejrzenie do końca i do zobaczenia w kolejnym filmie.